Cześć! Bohaterami czterdziestego czwartego odcinka mojej serii z singlami i epkami jest grupa Lombard. Witam serdecznie. Lombardu nie mam zbyt wiele, ale myślę, że te najważniejsze rzeczy są. E, moi drodzy, jedna, jedna, jeden singielek wydany przez e, Polskie Nagrania, czyli późniejszy, rok osiemdziesiąty trzeci i również osiemdziesiąty trzeci z tego samego roku, wydanie Tonpressu. Pierwsza e, płytka to em, płytka promująca dość rzadki dzisiaj album Wolne od cła. Tutaj mamy dwa utwory, Adriatyk, Ocean Gorący i Dwa Serca, Dwa Światy. Natomiast drugi em, singiel Lombardu, który posiadam, to Szklana Pogoda i Kto mi zapłaci za łzy, również wydany w roku osiemdziesiątym trzecim, ale za to na labelu Polskich Nagrań. No i tak pomalutku po prostu będę się tutaj odgruzowywał, że tak powiem, z tych singli. Także w sensie takim, że po prostu tutaj już jest część oddzielona od tak zwanych dubli i pomalutku będzie można złożyć całą serię aż do litery Z.